Posiadanie domu wiąże się z całym mnóstwem zalet, ale i oczywiście pewnymi wadami. No i poza kwestiami czysto finansowymi związanymi z eksploatacją, wymienia się wśród nich pewne przykre obowiązki, takie jak na przykład koszenie trawnika. Czynność na początku relaksująca i szalenie satysfakcjonująca, z czasem staje się po prostu nużąca. Od czego jest jednak technologia i roboty koszące, takie jak Husqvarna Automower czterysta pięć X E NERA. Ty odpoczywasz przy grillu z ulubionym napojem, a twój robocik zasuwa za ciebie w upale. Fajna perspektywa? No to oglądaj dalej. Zapomnijcie o smartfonach, bo najwięcej dzieje się między innymi w świecie robotów sprzątających i właśnie koszących. Jedna z najnowszych propozycji marki Husqvarna to widoczny tutaj robot koszący w wersji bez przewodów. Oznacza to, że nie musicie już otaczać swojego ogrodu linką, aby urządzenie znało jego granice. Te wytyczycie samodzielnie za pomocą aplikacji, a jeżeli nie czujecie się na siłach, no to Husqvarna wyśle do Was kogoś, kto zrobi to za Was. Potrzebujecie sygnału internetowego na ogródku, no i złącza, pod które podepniecie stację ładującą robota. Husqvarna Automower czterysta pięć X E NERA korzysta z technologii EPOS wykorzystującej łączność satelitarną do tworzenia wirtualnych granic ogrodu. Mamy tutaj do czynienia z urządzeniem, które nadaje się do koszenia ogrodów o powierzchni do dziewięciuset metrów kwadratowych w przypadku tworzenia wzorów regularnych lub sześciuset metrów w przypadku jazdy w stylu dowolnym. Wyposażono je w dwie sekcje z ostrzami, przy czym talerz centralny ma średnicę dwudziestu dwóch centymetrów. Jeżeli obawiacie się, że robot nie będzie kosił dokładnie przy wirtualnych granicach, to nie lękajcie się, albowiem funkcja, a de facto dodatkowe tylne ostrza EdgeCut i nawigacja EPOS zadbają o to, aby działo się to z precyzją do, uwaga, centymetra. Stacja referencyjna Husqvarna EPOS R S jeden to dodatkowy wydatek około tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Zakup tej stacji jest zalecany, jeśli na całym obszarze trawnika nie ma zasięgu sieci komórkowej lub Wi-Fi. Na szczęście Automower czterysta pięć X N R ma łączność z siecią komórkową, no co jest sporą zaletą. Takiego rozwiązania nie znajdziecie w tanich robotach koszących. Funkcjami robota zawiaduje się z poziomu aplikacji Automower lub Automower Connect. To właśnie tam utworzycie sobie wirtualny ogród wraz ze strefami wyłączonymi z koszenia lub takimi, gdzie chcecie mieć nieco wyższą trawę. Możecie dla poszczególnych stref tworzyć osobne harmonogramy i wysokości cięcia. Sterowanie strefowe działa naprawdę dobrze. Bezproblemowo działa również wykrywanie obiektów wspierane przez radar, także jeżeli robot wykryje na trawniku piłkę, obuwie lub inny tego rodzaju obiekt, sprytnie go ominie. Wasz trawnik możecie przyciąć w romby, trójkąty lub szachownice. Dzięki temu będzie wyglądał jak ten na boisku piłkarskim lub ogrodzie przy jakimś pałacu. No serio, tak ładnie przycięta trawka zawsze robi na mnie wrażenie. Robot koszący zdaniem Husqvarny pokonuje wzniesienia o nachyleniu do trzydziestu procent. Nie mieliśmy okazji tego sprawdzić w przypadku tego konkretnego egzemplarza, ale w trakcie premiery w Szwecji widziałem, że urządzenia te nie mają problemu z takimi wzniesieniami. Czas pracy na baterii określiłbym jako dobry, bo robot może kosić trawę przez mniej więcej dziewięćdziesiąt minut, po czym wróci do stacji ładującej, gdzie będzie ładował się mniej więcej Tyle samo, po czym oczywiście wznowi wcześniej zapoczątkowane koszenie. Tym, co może się podobać, jest fakt, iż Husqvarna Automower czterysta pięć X E NERA kosi w niemal zupełnej ciszy. Wasi sąsiedzi z pewnością to docenią. Robot kosi przy tym bardzo skrupulatnie i równiutko, a dzięki odpowiednim algorytmom i czujnikom nie będzie tego robił na przykład wtedy, gdy temperatury będą dla niego niebezpiecznie niskie. W swojej ofercie producent ma nawet akcesoria pokroju niewielkich garaży, gdzie robot może lepiej być chroniony przed warunkami atmosferycznymi. No, żeby nie było, sprzęt spełnia normę I P X pięć, więc nie straszny mu deszcz. Ten robot jest wprawdzie w pełni bezprzewodowy, ale istnieją pewne sytuacje, gdy będziemy chcieli sięgnąć po ten przewód ograniczający. Kiedy? No na przykład wtedy, gdy mamy na ogrodzie jakiś obszar, gdzie łączność satelitarna jest słabsza i tym przewodem chcemy wesprzeć wirtualne granice, aby uniknąć przerw w koszeniu.
Na robocie koszącym Husqvarna znajduje się kolorowy wyświetlacz, z poziomu którego da się wydawać polecenia robotowi, choć no, my woleliśmy to robić z poziomu apki. Obsługa pokrętłem i wyświetlaczem opiera się jednak na czytelnych symbolach, no i jeśli ktoś woli taką właśnie formę interakcji z robotem, no nie powinien być zawiedziony.
Zastanawiacie się pewnie, czy ten sprzęt trzeba myć. No jasne, że trzeba, warto to robić, ale nie jest to zupełnie problematyczne. Bierzecie wąż ogrodowy, no i pach.
Automower czterysta pięć X E NERA oferuje też kilka dodatkowych, nieoczywistych funkcji. Pierwsza to zabezpieczenie antykradzieżowe w postaci monitoringu G P S. W apce sprawdzicie aktualne położenie kosiarki. Za sprawą systemu powiadomień użytkownik zawsze dowie się, gdzie jest jego cenny sprzęt. Jeśli tylko kosiarka znajdzie się poza zdefiniowanym obszarem geofence, to od razu się o tym dowiesz. Docenić też należy aktualizację typu FOTA. Nowe oprogramowanie zainstaluje się automatycznie, dzięki czemu czujnik będzie miał dostęp do ewentualnych nowych funkcji na bieżąco.
Maksym Słomski, powiedz mi w takim razie, gdzie są wady? No, w zasadzie trudno mi je tutaj znaleźć, choć mógłbym ponarzekać na cenę, ale w internetowym sklepie producenta co jakiś czas organizowane są różne ciekawe promocje. Robot koszący Husqvarna z serii Automower pozwoli Ci na nowo cieszyć się weekendami wolnymi od konieczności koszenia Twojego trawnika. Robot kosi trawę bardzo dokładnie, choć oczywiście nie tak szybko jak człowiek, robi to cicho, co też jest sporą zaletą, no i może skosić trawę w te wszystkie efektowne filmowe wzorki. Szczerze mówiąc, wydaje mi się tylko kwestią czasu to, aż akumulatorowe roboty koszące zastąpią te hałaśliwe spalinowe. W zasadzie, no jasne, ich ceny na ten moment nie są niskie, ale nasz czas na tym West Padole jest skończony i prawdę mówiąc, gdybym miał wybierać, co wolę robić, czy na przykład kosić co weekend trawnik, czy w tym czasie na przykład pośmigać na motocyklu, może być marki Husqvarna, bo nie wiem, czy wiecie, ale Husqvarna produkuje także motocykle, no to wolałbym się przejechać na motocyklu, no i robot odwalałby za mnie tę nużącą robotę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o robotach koszących takich jak ten. Czy podzielacie w ogóle moje zdanie na ich temat. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.